Elo mordo, ja jestem Rembol i dzisiaj wraz z Palionem wracamy do wspaniałych czasów, gdzie jeszcze Who's Your Daddy było top, top, top. Trzeba wrócić do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeśli chcecie kolejny odcinek z Palionem, zostawcie pięćdziesiąt tysięcy łapek. Sorry, wiem, że to dużo, ale jesteście najlepszą widownią, dlatego muszę troszeczkę od was wymagać, nie powiem, że nie. Wszystko gra, bucy, no to co? Lecę do mojego daddy. Daddy! Pozdrawiam Tyszkę, po odcinku dasz mi dyszkę. <laughs> Dobre, co? Ło, jaka morda śmieszna! Yy,
A można być takim ultra dziwnym bobasem, tym nowym, ale nie, ten jest śmieszniejszy.
ja wziąłem tego nowego i co? Ej, ale w sumie ten ma łeb jak kciuk, no taki fajny.
No mówię.
<laughs> Dobrze. Ty, no on jest jakiś upośledzony. Pępka nie ma, ty zauważyłeś?
No.
Ziomek pępek połknął. Czekaj, to ty ruszasz myszką czy ja? To ty ruszasz tą myszką?
Czekaj.
Czemu ja widzę, jak ty ruszasz myszką w ogóle? Co tu się dzieje?
Czekaj, bo to nie jest tak. Tam jest chyba wejście po, y, przez kod.
A masz wejście przez <laughs> pies? <clears throat> Powiedz mi, o co chodzi w tej grze, bo ja nigdy w nią nie grałem.
Jesteś dzieckiem.
A, dobra, dzięki, już wszystko wiem.
<laughs>
<laughs> Czy spadłem z łóżka? Ojciec!
Ty musisz powodować śmierć swoją, czyli jesz wszystko, co popadnie, nawet gówno, nie?
Aha, czy taki jesteś daddy?
<laughs>
<laughs> Co? Co?
Czekaj, czekaj, bo się role się zmieniły.
Daddy, co ty robisz? Ale mam powalonego ojca, nie? Ja stąd uciekam, ja stąd uciekam, ja się ciebie boję, ty zmutowany jakiś.
Nie, czekaj. Jak cię mogę zabrać? Stój w miejscu.
Nie.
<laughs> Patrz, posmyram cię po głowie.
Co, co ty robisz?
O, patrz co mam. O,
Ty, ty masz o mnie dbać, ojciec, a nie rzucać we mnie jakimi...
no czekaj.
No. Czekaj, czy... Co ty, ro... co ty robisz?
Chodź do kuchni, zjemy coś.
Tata się na mnie zlał, fajnie.
Tam, tam jest kuchnia, pokażę ci.
<laughs> Rzuca tą pufą. Ej, patologiczna rodzina, ja stąd idę. Chłopie.
Oła, czekaj, bo serce mi zakuło, aż przez ten śmiech, czekaj.
Mój, mój stary zachorował. Jeny, ja się boję tutaj być, ja się chowam.
O kur... Nie jedz szkła jak coś, bo to...
Ej, czekaj, czekaj, trzeba się, wiesz. O,
<laughs>
Ej, czekaj, bo ja tu nie ogarniam, musimy się uspokoić teraz, wziąć piętnaście tysięcy wdechów. O co chodzi w tej zasranej grze?
No.
Czemu ty we mnie rzucasz szklankami, szczasz na mnie?
W grze polega na tym, że ty musisz zginąć, a ja muszę cię chronić.
No to fajnie mnie chronisz. Ziomek rzuca we mnie szklanką.
No. Zjedz tą szklankę.
Czekaj. Ty, połknąłem piłkę! Co się stało?
Co? Nie, nie, ty ją trzymasz, ty ją trzymasz.
Gdzie niby?
Rzuć ją.
A tu, rzeczywiście.
Prawy przycisk myszy, czekaj, rzuć prawy przycisk myszy.
E, czekaj, gdzie ty jesteś? W łeb ci rzucę. O!
A, to...
<laughs> Czekaj, co mi się stało?
O, akrobata, stary akrobata.
Chodź, chodź, chodź.
Gdzie?
Zjedz te szkło. Tutaj masz szkło, zjedz je.
Czemu mi każesz, stary, zjeść szkło?
No bo potem ci dam banana i zobaczymy, co się stanie.
Czekaj, bo aż się oglądam. To jakaś wybuchowa mieszanka, czy o co chodzi?
Dawaj, no, to będzie ci smakować. Tu masz, tu obok ciebie.
Dobra, it. Wow, zżygał się!
O. Żołądek ci pada, ja robię coś tak... O kurde. Nie, zjadłem tego banana, to nie miało tak wyglądać.
Zobaczymy, czy nas znajdzie.
Gdzie ty jesteś?
Gdzie byłeś?
Nie no.
Aaaa, stary mnie złapał! Ej, ja nie ogarniam, tej ta gra jest tak powalona, że to jest szok. Co ty mi zrobiłeś? Wpakował mi jakieś jabłko do ryja. Dobra, dobra, ja, ja stąd uciekam, naprawdę, bo to jest...
Jaki masz plan? No po, pokaż, bo ja, no, ja nic nie muszę robić. Jak ty się nie chcesz zabić, to ja nic nie muszę robić i wygram.
Ja chcę się zabić, nie chcę żyć w tym domu.
Masz trzydzieści sześć sekund na zabicie się.
Dobra, to idę się zabić. Szufladą się przyczasnę, łeb się przyczasnę.
<laughs>
Jak to się... O, jaka długa... Ja to stopą otworzyłem, czy co? Czekaj, mam piętnaście sekund, żeby się zabić. Do... Tak? Dobra, to idę.
No.
Czemu ty to wszystko porozwalasz? Co tu się dzieje?
O! O kurde!
Armagedon na hała...
Ej, o!
Stary na...
Ej, tu masz lodówkę, a już jest koniec, przykro mi, ale...
Nie, jeszcze mogę baterię zjeść.
Czekaj, o kurde, twój stary nie żyje.
Świetna gra. Daj.
<laughs>
Jak otrzeźwiejesz, yy, pogramy, bo naprawdę mam dość.
To chyba koniec.
Już, już jesteś w porządku?
Będziesz moim tatusiem teraz?
Mogę być twoim daddy? Synku!
O! O!
<laughs> Synku, co ty robisz? Ej, jak, jak cię złapać? Jak cię wziąć na barana?
Właśnie nie wiem, ale niby się da, ale niby się nie da.
<laughs> Co popitala sobie? Nie, baterię mi...
Baterie! Smakowity kąsek! Ej, otwórz mi to. I zamknij mnie, zamknij mnie.
Ej, czekaj, dam... A,
Czekaj, a czekaj, przed tym przekręcę tylko kurki. Ten, o! Grzeje się! O!
czekaj, doleję ci keczupu!
O kurde, jaram się.
Ty!
<laughs>
Co tu... Ej, czemu jestem cały czerwony? <laughs> Co tu się... Ej, nie no!
Ej, ginę! Ginę!
<laughs>
<laughs> Ginę!
Palę się! Synek, ratuj! Synek! Synek, nie!
Nie! Jakie piruety!
Ja muszę się zastanowić nad życiem, nie? Bo to ta gra mi naprawdę niszczy łeb totalnie.
Synu, ja cię poprowadzę.
Ja cię poprowadzę, by nie być tak jak twój tata.
O,
Dupą, a nie pępkiem świata. No właśnie.
o kurde, z wersa... O, o!
Stary, musimy pogadać jak syn z ojcem. Już siad.
Otrząśnij się.
<laughs> Co ja mam z Co tu się dzieje?
Synu, co cię boli? Co cię boli w życiu? Ja jestem dobrym tatusiem.
Powiedział to klęcząc ty na ziemi. Jak ja mam się z tym czuć?
O.
Ja mam dość tego życia. Zjem tą piłkę, o. Zostaw mnie w spokoju.
Synu, nie płacz, ja ci zaraz, ja ci zaraz dam marchewkę, spokojnie.
Zostaw mnie w spokoju!
Czekaj, ja ci coś dam, okej? To jest żelazko?
Szybko, szybko.
Co to?
Nie, nie.
Sak! Sak!
Zostaw! Tato, to nie do tego służy! Pod kanapą byś ogarnął! Matka cię prosi...
Dobrze. O, o. Czekaj. O kur... O, o, o. Lepiej?
Ej, serio, ja się nie spodziewałem, że to będzie takie mocne, nie?
Nie jedz, kur głupcze! Nie ruszaj się. Ja cię uratuję. Nie, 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 nie.
Chodź tu, stary, do łotku zacza!
Stój w miejscu.
Nie! Coś ty narobił!
Uratowany!
Ja, sparaliżowany chyba.
Chodź do kuchni. Jak zjesz szkło, to jest koniec gry.
A gdzie jest szkło?
Nie umieraj!
Jedź! Jedź, jedź! Jedź!
Nie! Nie!
Jedź! Jedź!
Nie!
Ile tego szkła? Cały stół już wpieprzyłem!
Nie!
Coś ty narobił!
Cały stolik zjadłeś, ci nic nie jest.
Ustaw się tutaj na wycieraczce.
No.
<laughs> Dobra.
Masz kuchnię.
I teraz... Nie, nie szczekaj na drzwi, czekaj. Odwróć się.
Jeszcze, no.
Odwróć się i ścigamy się, dobra?
Aha, aha, no.
Kto pierwszy do kuchni? Ja odliczam. Trzy, dwa, jeden. Nie, nie było startu! <laughs>
<laughs> Co to miało znaczyć?
Przydałoby się, żeś mnie w końcu czegoś nauczył. Naucz mnie tak drzwi otwierać. Ło, jaka długa ręka. A, to, to mnie nauczyłeś.
O kurczę, przykro mi. Już nie jestem twoim tatą, żegnam.
<laughs> I poszedł. Jedz banana. Tutaj jedz to, dobrze.
Wow. Wow, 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 wow.
Żryj.
Ała.
Żryj.
Stary, nie nadajesz się do niczego. Możesz jedynie... O kurczę, czekaj, to nie...
Takie słowa do ojca? Szacunku trochę do starego.
O, o!
Zostaw to!
O, ciepło! <laughs> O!
Nie no, znowu pożar! Ja mam dość tego bachora!
O kurde! Wow! Jakie piruety!
Czy ty we mnie rzuciłeś talerzem?
Nie, to tamten gówniarz.
Porozmawiaj z bratem, chodź. Ty jesteś starszy brat, musisz z nim porozmawiać.
Ty, ale...
Już!
Ale kogo woli?
Już do mnie, bo ściągnę pasa.
Który syn jest lepszy?
Nie wiem, ten, tego już nie ma! Ślad po nim zaginął. Chyba ty mi tylko... Co? Gdzie wy jesteście?
No.
Co wy odwalacie?
<laughs> Jezus!
Co?
Jak wyszło. Patrz, patrz to.
A gdzie ty jesteś?
Wyleciałem. Miałem się tam patrzeć.
Aha, dobra, no to idę patrz.
Jak coś to jest, nie wiem, jak z armaty wlecę, czekaj, bo się zmęczyłem.
Synek, złapię cię, złapię cię, zaufaj ojcu.
Za trzy! Za dwa! Za jeden! Leci!
Czy ja cię właśnie zjadłem?
Jesteś kanibalem, tato, jeszcze?
No nie wiem, zjadłem albo ciebie, albo jabłko i stało się ze mną coś bardzo dziwnego. Nie widzę cię.
No, ja, ja, ja,
Chciałbym nauczyć cię mówić, ale nie słuchasz mnie. Pierdzielasz kurcze krzesła, to jak ja mam z takim dzieckiem rozmawiać?
no. Tato, co mam powiedzieć? Jak nie umiem mówić? Ciągle mówię, tylko że jestem w zaświatach teraz.
W kogo?
W zaświatach.
Gdzie jest zaświat? Hmm.
Poza domem, ale nie możesz wyjść, bo cię mama zamknęła.
A gdzie jest matka? Mówiła ci, gdzie wychodzi?
Szukała nowego męża, bo ten się nie nadawał. <laughs> Czy tak mi powiedziała, że idzie na randkę, nie?
<laughs> Coś czułem, że ani ty, Bachorze, ani twoja matka mnie nie kochacie. Starałem się jak mogłem.
Ja nie mogę nic zrobić, ja mam laga.
To jest koniec. Mój tata ma depresję.
O, to jestem twoim tatą nagle, tak?
Żeby ci nie było smutno, nie?
Ten zegar odlicza już moją śmierć, nie chce mi się żyć. Zainwestowałem tyle pieniędzy w ten dom, postawiłem tutaj ten dywan. Tak, to ja zrobiłem.
A wiesz, kto ci pomaga wybierać ten dywan?
Nawet nie mów o twojej matce! Ona teraz mnie zdradza z kimś innym.
No właśnie.
Marek Wiśniewski padł. O, dobra, wstał, stary wstał. Dobra, moi drodzy, także dziękuję wam za obejrzenie tego odcineczka. Już dzisiaj, w tym momencie jest odcinek na kanale Paulio... Pauliona, ty.
Pauliny! Pauliny!
Pa, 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 Paulina. Także link macie w opisie i tutaj gdzieś będzie adnotacja za chwilkę do jego filmiku. Da się tak robić na tym YouTube, na tym YouTube teraz?
Oczywiście, że się da.
Zostawcie pięćdziesiąt tysięcy łapek, wiem, powaliło mnie troszkę, ale mam nadzieję, że dacie radę. No i co, widzimy się już jutro. Trzymajcie się, bless!